Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Mój ideał Jezus, Syn Maryi. Odcinek 9. Czcij jak ja matkę moją. Jezus. Bracie mój, ja jestem Bogiem, przed którym aniołowie oblicze zasłaniają, uwielbiając mnie ze drżeniem, a jednak pokornie czciłem Maryję, gdyż będąc Bogiem, byłem i jestem także jej synem. Ja dałem przykazanie: czcij ojca swego i matkę swoją. Jakżebym go sam nie wypełniał w sposób doskonały? Czciłem Maryję, bo jest moją matką, matką niezrównanie dostojną i świętą, przedstawicielką Ojca mego Niebieskiego. Staraj się pojąć uszanowanie, zarówno głębokie, jak i czułe, z jakim, dzieckiem będąc, potem młodzieńcem i mężem, pozdrawiałem ją, stałem przed nią, słuchając i mówiąc do niej, i wypełniałem wszystkie jej życzenia. Widziałem, jaką radość sprawiała jej moja uległość. Przyjmowała ją z prostotą jako wolę Ojca, powtarzając w duchu: wejrzał na niskość służebnicy swojej, a podwyższył niskie. Nie ograniczałem się dla jej uczczenia na tych oznakach uszanowania, lecz uczyniłem nieskończenie więcej. Czyż nie przez cześć dla matki mojej uwolniłem ją od prawa grzechu pierworodnego, ochroniłem ją od pożądliwości, otoczyłem taką pomocą, że nigdy najlżejsze tchnienie nie przyćmiło czystości jej duszy? Czyż nie przez uczucie nieskończonego uszanowania chciałem zachować nieskazitelność jej ciała w moim poczęciu i urodzeniu i przenieść to ciało dziewicze do nieba, zanim zgnilizna grobu zdołała go dotknąć?
Czyż nie obsypałem jej dla jeszcze większego wywyższenia mej matki od samego jej niepokalanego poczęcia nadmiarem łask większych od tych, które wszystkie istoty stworzone razem wzięte kiedykolwiek otrzymały? Czyż nie dałem jej udziału w zbawczym mym posłannictwie i czyż nie koronowałem ją jako królową nieba i ziemi? A czymże są oznaki czci, których Kościół nie przestawał mnożyć z każdym wiekiem i jeszcze więcej mnożyć będzie w przyszłych wiekach poważnymi głosami pasterzy swoich i pełnymi zapału głosami ludu, jeżeli nie częściowym urzeczywistnieniem, jak ci to już mówiłem, mojej chęci uwielbienia Maryi? Odtąd błogosławioną mnie zwać będą wszystkie narody, zawołała pod natchnieniem ducha mojego. Proroctwo jej musi się wypełnić. Oto cała ziemia święcić musi imię Ojca mojego i sławić imię Maryi. A żeby czcić Maryję tak, jak ja ją czciłem i jak chcę, żeby była czczona, musisz wpierw lepiej ją pojąć. Rozważaj więc bezustannie jej godności, jej przywileje, jej doskonałość i posłannictwo, a potem się ukurz w nicości swojej i nędzy. Im więcej się uniżysz, tym lepiej potrafisz pojąć wielkość Matki mojej. Przede wszystkim wlej w duszę swoją usposobienie mojej duszy. Patrz na Maryję moimi oczami. Podziwiaj ją moim duchem. Raduj się, patrząc na jej piękność moim sercem. Oddawaj jej cześć, biorąc gorliwy udział w modłach i świętach publicznych odbywających się na jej chwałę. Czcij ją pobożnymi aktami, które będziesz jej co dzień z wytrwałością ofiarowywał. Czcij ją umartwieniami, które będziesz sobie zadawał dla pomnożenia jej chwały.
Czcij ją, szerząc wśród otoczenia poznanie jej i miłość. Czcij ją, łącząc się z innymi uprzywilejowanymi jej synami dla służenia jej z nimi. Czcij ją, oddając się jej całkowicie, walcząc dla niej i pod jej wodzą, jak? Ona ci to sama później objawi. Czcij ją szczególnie przez swoje zachowanie. Zostań świętym, a uczynisz więcej dla jej chwały, niż gdybyś, pozostając miernym chrześcijaninem, mądre pisał o niej księgi. Czcij ją w swoim imieniu i moim. Czcij ją za tych, którzy jej nie czczą, za pogan, którzy jej nie znają, za heretyków, którzy jej bluźnią, za złych chrześcijan, którzy się do niej nie modlą, za dusze jej poświęcone, które się zaniedbują w jej służbie. Czcij ją z całej swojej mocy, gdyż ona jest ponad wszelkie pochwały i nigdy nie dość wysławiona. Nie bój się w czci przesadzić, albowiem nigdy nie uczcisz jej tak, jak ja ją czciłem i jak pragnę, żeby ją czczono. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.